Cześć, witajcie na kanale HurtonTV. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat produktu marki Kenik, a dokładnie nie tyle co o sprzęcie, a aplikacji Kenik Mobile. Także nie przeciągajmy, zapraszam do materiału. Jeżeli jesteśmy przy aplikacji Kenik Mobile, pamiętajcie, że owe aplikacje możemy sobie pobrać na Androida oraz na systemy iOS. W tym przypadku ja mam iPhone'a, aplikację już mam zainstalowaną. Zanim rozpoczniemy jakąkolwiek przygodę z tą aplikacją, pamiętajcie, że po zainstalowaniu aplikacji należy się zarejestrować oraz zalogować. To samo się tyczy użytkowników, którym będziemy udostępniać urządzenia. Muszą mieć zarejestrowane konta na swoje osobne maile. Dobrze, w przebitce zakładam, że będziecie mieli obraz z mojego telefonu. Jak widzimy na aplikacji w telefonie widnieje już podgląd z kamery. Z rzeczy ważnych, jeżeli chodzi o aplikację Kenik Mobile, z nowości, które, że tak powiem, nam nadsyłaliście w wiadomościach, dokładnie w mailach. Poszliśmy za waszymi radami i w nowej odsłonie aplikacji Kenik Mobile mamy funkcję, poprzez jedno kliknięcie możemy sobie uzbroić, rozbroić system oraz poprzez kliknięcie w dzwoneczek możemy wyłączyć powiadomienia push. Ale dokładnie tak, jesteśmy w aplikacji, jak widzimy, mamy już podgląd. U góry po prawej stronie mamy cztery kwadraciki, jak sobie w nie klikniemy, no to jak widzimy, widzimy maila, na którego jest zarejestrowane konto. Jeżeli pod tym obrazkiem osoby nie będzie żadnego maila, tylko będzie gość, to macie informację o tym, że konto jest niezarejestrowane. Więc wracając do poprzedniej wypowiedzi, pamiętajcie, żeby się zarejestrować oraz zalogować do aplikacji, aby można było w pełni korzystać ze wszystkich funkcji aplikacji. Ok, jeżeli chodzi o samą aplikację, mamy tutaj podgląd, no to klikniemy sobie w podgląd, no to oczywiście widzimy, co się dzieje przed kamerą. Poza samą opcją zastopowania podglądu mamy funkcję odsłuchu. Jeżeli urządzenie ma <clears throat> wbudowany mikrofon, to jak najbardziej możemy sobie audio z kamery odsłuchać. Później mamy taką jakby zdjęcie przedstawiające dokładnie przycisk kamery z literką dwa. dwa to jest inaczej podstrumień. Jeżeli chcemy mieć kamerę, a dokładnie podgląd na aplikacji w lepszej jakości, musimy sobie kliknąć tą kamerę. Klikamy sobie główny strumień, potwierdzamy. Oczywiście jest to informacja, że wtedy będzie większy pobór internetu, ale jeżeli mamy, że tak powiem, sieć światłowodową, to raczej nie musimy się martwić o spadek prędkości internetu, przykładowo w domu czy tam w firmie. Ok, no tutaj mamy już podgląd, oczywiście telefon możemy sobie dać w poprzek. Mamy wtedy na całym ekranie podgląd z kamery, ale wracamy do poprzedniego podglądu, oczywiście jeżeli mamy więcej niż jedną kamerę, bo przypomnę, że do aplikacji nie ma żadnej kamery, tylko sam rejestrator. Rejestrator jest wielokanałowy, z tego co pamiętam jest ośmiokanałowy, więc jest taka fajna opcja. Jeżeli klikniemy sobie w te kwadraciki, to mamy ustaw podział okien, czyli jeżeli mamy więcej niż jedną kamerę, możemy sobie ustawić nie wiem, szesnaście kanałów. No i będziemy mieli szesnaście kanałów na podglądzie. Możemy oczywiście sobie zmienić je na cztery, jeżeli mamy tylko cztery kamery. No w moim przypadku jest to jedna, więc zostawię sobie kanał jeden. Oczywiście poza samym dodaniem rejestratora możemy dodać kamerę, wideodomofon oraz wiele innych produktów, które mamy w asortymencie. Więc takich rzeczy najważniejszych to Wam pokazałem. I przejdziemy sobie do kolejnych opcji w aplikacji. Z dodatkowych jakby opcji, która znajduje się, no z wielu opcji oczywiście w tej aplikacji, odtwarzanie zdalne, czyli dostęp do materiału, który jest zapisany na karcie pamięci kamery lub na dysku twardym rejestratora. Często dzwonicie, czy tam mailujecie z nami z pytaniem, no dobrze, jeżeli mam podpięty monitor czy aplikację na komputerze, no to oczywiście wiem, że taki materiał sobie mogę zarchiwizować i w dowolnym miejscu go e, pobrać i odtworzyć. E, Jeżeli chodzi o samą aplikację, również ta opcja jest. Pokażę Wam, o co dokładnie tutaj chodzi. E, Mamy sekcję wideo i obraz. Wideo, czyli jakby nagrania, obraz, na przykład snapshoty, zapisywanie zdjęć z wykonanych zdjęć z kamer. Również możemy sobie na tej aplikacji odtworzyć. Tylko jeżeli chodzi o obrazy, to nie dzisiaj. My zajmiemy się wideo, czyli nagraniami. Musimy sobie kliknąć w plusik w kamerze. No i oczywiście jeżeli chodzi o nagrania. Yy, wiadomo, nie zawsze chcemy odtworzyć nagranie z dzisiaj, na przykład chcemy sobie je otworzyć wczoraj, z tygodnia do tyłu. E, możliwości mamy sporo. No, jeżeli chodzi o nagranie, no to niestety ja mam tylko nagranie, fragment nagrania z dzisiaj, e, więc sobie zostawię czas tak, jak jest defaultowo ustawiony. E, rodzaj e, oczywiście alarmów. Możemy sobie wybrać wszystkie, czyli mamy w jednej linii zapisu mamy alarmy, mamy detekcję, mamy jakieś ustawienia z harmonogramu. Yy, oczywiście możemy sobie te alarmy ręcznie wybrać. Możemy wybrać sobie harmonogram, alarmy lub ręcznie. Ja wybiorę sobie wszystko i oczywiście możemy sobie, jeżeli mamy yy, wybór strumienia, możemy sobie wybrać odtwarzanie strumienia głównego lub pomocniczego. Oczywiście jeżeli yy, mamy w ustawieniach rejestratora ustawione nagrywanie głównego dodatkowego strumienia. W moim przypadku jest to strumień główny, więc on zostaje. Urządzenia. Oczywiście jeżeli mamy więcej kamer niż jedna, e, oczywiście możemy sobie z dowolnej kamery to nagranie odtworzyć. Ja wybieram sobie kanał pierwszy, no bo mam tylko jedną kamerę.
No jak widzicie, na samym dole znajduje się pasek potwierdzający, że znajduje się na dysku twardym jakieś nagranie. Oczywiście mamy na dole na niebiesko podaną datę oraz godzinę, z którego jest dane nagranie. No i teraz z rzeczy ważnych. Możemy sobie to nagranie przyspieszyć, możemy z danego nagrania wykonać zdjęcie i zdjęcie zostało zapisane w aplikacji, tak jak widzimy. Oczywiście możemy je odwrócić sobie w dowolnym, do, dowolnym kierunku, możemy je skasować lub nawet je udostępnić komuś es em esem, WhatsAppem, czymkolwiek chcemy. Ok, wracamy dalej do naszych nagrań. Jeszcze raz sobie klikniemy kanał pierwszy. No i rzeczy dosyć, dosyć istotnych. No i jak możemy pobrać nagranie? Oczywiście po prawej stronie znajduje nam się strzałka w dół. Po prawej stronie klikamy. Na dole na czerwono pojawia nam się taki jakby e, znacznik, z jakiego czasu chcemy to nagranie pobrać. Możemy sobie je zmniejszyć, możemy sobie je zwiększyć, przesunąć względem nagrania. No ja przykładowo sobie to zmniejszę, no bo nie potrzebuję tak wielkiego nagrania. No i klikam pobierz. I teraz tak, po prawej stronie pojawia nam się folder, obok folderu znacznik jeden i jest to informacja o tym, że jakieś nagranie się pobrało. Klikamy. Jak widzicie, pobieranych mamy fragment, a w sumie czas pobrania. Jak widzimy, idzie procentowo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery. Musimy chwilę poczekać. <coughs> Dobrze, jeżeli nam się materiał pobierze, no to już nie będzie w procesie pobierania, tylko w zakładce pobrano. Przechodzimy. No jak widzicie, nagranie się znajduje. Możemy sobie je z aplikacji oczywiście odtworzyć. Ja je przesunę, no bo jak widzicie, nagranie jest. Oczywiście możemy sobie to udostępnić na duży telewizor w mieszkaniu, gdzie chcemy. Nie musimy tego na telefonie oglądać, taka opcja również się tutaj znajduje. Przechodzimy sobie do nagrania, cofamy. No i przechodzimy dalej do kolejnych opcji, jeżeli chodzi o aplikację. Urządzenia. Oczywiście urządzenia to jest zakładka, w której znajdują się informacje, jakie urządzenia mamy dostępne aktualnie w aplikacji. Oprócz samego rejestratora, tak jak mówię, mogą być kamery, wideodomofon. No i rzeczy, o które prosiliście, możemy sobie wyłączyć jednym kliknięciem powiadomienia, które nie będą nam przychodziły, telefon nie będzie nam wibrował, albo uzbroić lub rozbroić system, żeby analityka nam nie działała. Ok, przechodzimy dalej. A, jeszcze przepraszam, wrócę do takiej opcji. Jeżeli chodzi o funkcję udostępnienia, to tak, klikamy sobie w trzy kropki po prawej stronie, mamy udostępnij, No i oczywiście udostępnij znajomym. Możemy sobie wybrać, do których kanałów dana osoba, której chcemy udostępnić, będzie miała dostęp. Na drugim telefonie przechodzimy dalej. W miejscu mail wpisujemy tego maila, o którym mówiłem Wam na początku. Wpisujemy maila osoby, która sobie zarejestrowała konto. Klikamy, yy, wpisujemy maila, klikamy lupkę i następnie tamta osoba dostaje powiadomienie na swojej aplikacji, że właściciel tego, tego urządzenia prosi o zezwolenie na udostępnienie urządzenia. I tyle. I cieszycie się podglądem. Dobrze, wracamy sobie dalej. Z kolejnej rzeczy, ulubione. Jeżeli chodzi o ulubioną sekcję. Zakładam, że jeżeli instalujecie urządzenia na telefonach, macie więcej niż jedno urządzenie. I czasami się zdarza sytuacja, że macie klienta, który dosyć często jakiś ma problem z urządzeniem. No to takiego pana możecie sobie dać do ulubionych i wtedy nie musicie sobie szukać po tej liście urządzeń, które to jest urządzenie, tylko wchodzicie w ulubione, klikacie, dodajecie i od razu macie dostęp do tego urządzenia, do tego podglądu. Oczywiście, jeżeli właściciel tego urządzenia się na to zgodzi. To jest taka dosyć ważna informacja. Ok, udostępnione, no to nic innego, informacje, komu udostępniliśmy urządzenie. Oczywiście te prawa możemy komuś zabrać, żeby potem nie miał podglądu do tej kamery. E, także wszystko w tej liście się znajdzie. Przenieść urządzenie. Bardzo często się zdarza, że kupujemy nowy telefon e, i zastanawiacie się, w jaki sposób przenieść dane urządzenia z jednego na drugi telefon. Więc tutaj sobie wpisujemy przenieść do, wybieramy sobie nasze urządzenie, dalej wpisujemy maila drugiego telefonu, na którego zarejestrowaliśmy konto i automatycznie urządzenia, ta lista urządzeń przenosi się nam na drugie konto. Także myślę, że to jest dosyć prosta informacja. Ok, wracamy dalej. No i tu mamy powiadomienia. Jeżeli mamy analitykę uruchomioną w kamerze i nam te powiadomienia będą spadały, wpadały, przepraszam, to w tej liście powiadomień będziemy mieli wszystkie informacje odnośnie przekroczenia linii, wejścia w obszar, rozpoznanie pojazdu, człowieka. Wszystkie te informacje, tak jak tutaj widzicie, będą nam wpadały. Jeżeli chodzi o połączenia, to bardziej wideodomofony, ale jeżeli chodzi o zdarzenia, no to możemy mieć, mówię, zdarzenia z detekcji ruchu, wykrycie pojazdu, wykrycie człowieka, wtargnięcie oraz wiele innych rzeczy, które sobie ustawimy. Zdjęcia i wideo, właśnie. Zakładka dosyć ważna. Jest to zakładka, która służy do tego, że wszystkie rzeczy, które pobieramy, robimy zdjęcia, wpadają nam do tego folderu i możemy sobie te nagrania lub zdjęcia zawsze odtwarzać. Oczywiście możemy też te rzeczy zapisywać sobie na pamięci telefonu komórkowego i potem kasować z tego folderu, żeby nam się te rzeczy nie pogubiły, aczkolwiek każda rzecz, która jest pobrana, ma swoją datę, więc raczej nie powinno tutaj stwarzać to żadnego problemu.
No i teraz ustawienia. Z takich najbardziej e, podstawowych rzeczy, które bardzo często pytacie, no panie Filipie, no mam tą aplikację, chciałem mieć podgląd y, cały czas, a nie żebym co chwilę musiał przeklikiwać sobie, który rejestrator y, ma mi się pokazywać jako pierwszy. Więc rzeczy ważne, jeżeli sobie wejdziemy w podgląd, mamy podgląd powiedzmy z tej kamery i chcemy, żeby ta kamera nam się za każdym razem uruchamiała. Przechodzimy główne ustawienia i wybieramy sobie sekcję ustawienia uruchomienia. Wybieramy albo ulubione, czyli tego klienta, o którym Wam mówiłem, albo otwórz ostatni, czyli to, co zamknęliśmy w poprzedniej, e, poprzednim przeglądaniu, to nam się ponownie po odpaleniu aplikacji uruchomi. Myślę, że dosyć prosty temat. No i oczywiście z ustawień głównych. Zarządzanie kontem. Jeżeli chodzi o ustawienia uruchomienia, już Wam tą informację przekazałem. Z kolejnych ważnych elementów samej aplikacji jest zarządzanie kontem. Po co i na co nam to jest? Przede wszystkim konto, informacja, na jakim koncie jesteśmy zalogowani. No czasami zdarza się sytuacja, że przykładowo damy dostęp do prywatnego konta instalatorowi, ale mamy obawy, że na przykład może nam się na to konto logować, więc dali, dodaliśmy taką opcję, że mamy funkcję zmiany hasła, czyli wpisujemy stare hasło, wpisujemy nowe, raz je potwierdzamy i automatycznie aplikacja nas powinna wylogować i logujemy się wtedy nowym hasłem, co automatycznie daje informację, że zwiększamy zabezpieczenie, jeżeli chodzi o e, swoje konto. Jak wiemy, konto, czyli RODO, więc wtedy nikt do tego konta nam się nie dostanie. Kolejnym elementem, który jakby e, ma nam pomóc w sytuacji, kiedy robimy migrację z konta na konto i ze starego konta nie zamierzamy e, korzystać, możemy trwale to konto usunąć, więc ono nam znika automatycznie po usunięciu z serwerów. Kolejnym elementem ważnym, które jakby wchodzi w skład bezpieczeństwa oraz bezpieczeństwa naszych urządzeń, które mamy przypięte do konta, mamy ochronę hasłem. Co to w ogóle jest? Jak sobie to zaptaszkujemy, no to mamy utwórz PIN, hasło. Co nam to nam ma dać? Przede wszystkim, jeżeli ktoś nieautoryzowany weźmie nam telefon do ręki e, i będzie chciał się dostać do urządzenia oraz do nagrań, zanim pojawi się pole logowania do aplikacji, czy też sama aplikacja, wyskoczy nam informacja wpisz PIN odblokowujący aplikację. Jeżeli sobie ustawimy ten PIN i go wpiszemy, no to automatycznie mamy jakby dwuetapową kontrolę, czy tam weryfikację do dostępu do naszej aplikacji. Oczywiście nie musimy, ale osobiście zalecam, zawsze to jest większa kontrola nad tym, co się dzieje z naszymi urządzeniami, kto ma do nich dostęp. Kolejnym elementem, no to już mamy resetowanie hasła. No i tu jest klucz.
Klucz chmury, bardzo często do nas dzwonicie, no i e, czy tam na S A P-a dzwonicie, czy mailujecie, że no, mamy problem, zapomnieliśmy hasła, co mamy zrobić? Otóż, jeżeli aktywujemy sobie urządzenia typu przykładowo rejestrator i rysujemy go na maila, gdzie mamy do niego dostęp na co dzień, no to, się by, to, to nie musimy się niczego bać, ani martwić. Mamy aplikację, skanujemy kod Q R, który znajduje się od góry na obudowie, mamy naklejkę z I D e, chmury. Po zeskanowaniu tego kodu automatycznie nas przeniesie do zmiany hasła. No i tak naprawdę zaoszczędzicie czasu, nie musicie do nas dzwonić ani pisać. No i dostajecie się praktycznie od ręki do, do swojego urządzenia. Idziemy dalej. Co my mamy? Kroki P T Z. No raczej tego nie muszę tłumaczyć. Myślę, że ktoś, jeżeli już miał jakiś tam dostęp z kamerami P T Z, to będzie wiedział, o co w tym chodzi. Eee, e, uruchomienie aplikacji już powiedziałem. Powiadomienia. Oczywiście, jeżeli chcemy, żeby nam te powiadomienia nie przychodziły, możemy sobie to odznaczyć i te powiadomienia nam nie będą przychodziły. To jest na zasadzie uzbrój, rozbrój. E, tylko tyle, że tam musimy zaznaczyć sobie dzwonek, dzwonek, czyli przychodzą powiadomienia, oznaczenie dzwonka, powiadomienia nie przychodzą. To, co już wcześniej mówiłem. E, z takich rzeczy myślę, że to by było wszystko. Z rzeczy jeszcze, które są bardzo ważne i tego nie powiedziałem, zachowałem sobie to na późniejszy materiał. E, to jest przede wszystkim to, że z samej aplikacji mobilnej jesteśmy w stanie e, zmienić kod e, weryfikujący, czyli to jest ten kod, który znajduje się w rejestratorze w zakładce chmura i on służy do tego, że poza samym wpisaniem chmury musimy podać ten kod. Ten kod oczywiście możemy zmienić, ale to już Wam pokażę w następnym materiale. Także mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodoba. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi materiałami. No i do zobaczenia w następnych odcinkach.